Dzień dobry Państwu, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w takim dosyć specyficznym miejscu. Jest z nami wybitny profesor sławy nie tylko polskiej, ale międzynarodowej, specjalista kardiolog, pan profesor Mieczysław Pasowicz, a znajdujemy się w Centrum Medycznym IMICARE, którego pan profesor jest inspiratorem, założycielem, prawda?
Kardiolog, doktor. Pomysłodawcą.
Pomysłodawcą, tak. Panie profesorze, była to właśnie pańska, pańska idea, pan jest inicjatorem. Skąd się wziął ten pomysł i od kiedy istnieje ta klinika?
Muszę powiedzieć, że przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za możliwość spotkania i za przeprowadzenie wywiadu ze mną. Jestem bardzo wdzięczny za to nasze spotka- nasze spotkanie.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Trochę historii, ponieważ przez dwadzieścia lat w swojej karierze, mając trzydzieści trzy lata, zostałem dyrektorem szpitala imienia Jana Pawła drugiego w Krakowie, którym zarządzałem dwadzieścia lat i miałem tą e, niezwykłą, niezwykły zaszczyt przyjmowania papieża w naszym szpitalu, w naszej klinice, który odwiedził nas w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w czasie kolejnej pielgrzymki.
Tak. Tak.
I muszę powiedzieć, że spotkanie z papieżem było niez-, niezwykłym i największym, można powiedzieć, wydarzeniem zarówno w historii tego szpitala, jak również moim największym przeżyciem w mojej karierze zawodowej. I po tym okresie zarządzania szpitalem przez trzy lata zarządzałem taką dużą spółką akcyjną, gdzie budowaliśmy w Polsce ośrodki do pozytonowej tomografii emisyjnej, cyklotron, tak żeby poprawić diagnostykę onkologiczną pacjentów.
Mhm.
A w pewnym momencie pomyślałem, że powinienem też zacząć budować własne i realizować własne marzenia.
Swoje własne.
I to jest taki pierwszy etap tej mojej drogi, powiedzmy, zawodowej już, jak to mówią, na własnym, na swoim, na swoim, który doprowadził do powołania Instytutu Medycyny Innowacyjnej.
Na własny rachunek, tak.
I jednym z, z elementów tego instytutu jest Centrum Medyczne IMICARE, ponieważ chodziło o to, żeby zająć się chorobami cywilizacyjnymi i myśleć nie tylko o leczeniu chorób, ale przede wszystkim o zapobieganiu występowania chorób, dlatego że zdrowie nie tylko zależy od tego, jakie leki na, zażywamy i na co chorujemy, ale zdrowie przede wszystkim jest zależne od naszego stylu życia, jest zależne od naszej aktywności fizycznej, od diety i tego, co, co spożywamy, i to jest większość, że, że tak powiem, czynników, które mają wpływ na zdrowie, ponieważ zdrowie Trzeba postrzegać jako zdrowie komórek, nie tylko narządów, nie tylko całego organizmu, ale musimy pamiętać o tym, że nasz organizm to jest, to są miliardy komórek, które muszą być zdrowe i one wtedy przekazują tą informację, tak, cały organizm funkcjonuje prawidłowo.
Mhm. Tak. Ale które tworzą tą całość,
I teraz jeżeli w, w jakichś komórkach naszego organizmu, w jakimś narządzie dzieje się coś nieprawidłowego, to ten organizm, te komórki wysyłają sygnały. Często te sygnały są bagatelizowane. Pojawia się jakiś ból, jakieś zmiany ciśnienia, jakieś podwyższenia poziomu cholesterolu czy glukozy. I my myślimy, że wystarczy, że tak powiem, usunąć objaw, to, pozbędzie, to, po, to pozbędziemy się choroby.
a nie leczenie przyczyny.
Nic bardziej błędnego. Musimy się zastanowić, jaka jest przyczyna, która doprowadziła do tego, że doszło do takiej sytuacji, że podwyższył się poziom cholesterolu, że pojawił się cukier w moczu, że pojawiło się nadciśnienie, że pojawiła się otyłość i tak dalej, i tak dalej. I w naszym centrum podchodzimy właśnie w ten sposób do każdego pacjenta, poszukując przyczyny jego pogorszenia stanu zdrowia. Te przyczyny mogą być różne, ale najczęstszą przyczyną jest przewlekły stan zapalny. Nasze komórki reagują taką reakcją zapalną na nie, pewne nie, nieprawidłowości. Tymi nieprawidłowościami mogą być na przykład niewłaściwa dieta, spożywanie jakichś pokarmów, które, na, na które nasz organizm odpowiada reakcją zapalną, produkcją przeciwciał. Ponieważ jedna trzecia populacji ma nadwrażliwość na gluten, a zjadamy gluten, prawda?
Tak.
Mamy często też nadwrażliwość na jajko, na białko jajka kurzego. Też ludzie o tym nie wiedzą.
Nie wiedzą,
Niektórzy piją mleko, a nie powinni pić mleka. Jest też wiele innych czynników, które wywołują ten stan zapalny. Mogą to być na przykład przyczyny spowodowane zanieczyszczeniem środowiska. Na przykład w takim mieście jak Kraków, gdzie mamy do czynienia z tak zwanym smogiem krakowskim, zapyleniem, zanieczyszczeniem powietrza, mikrocząsteczkami, drobnymi cząsteczkami, które docierają do płuc, a wręcz docierają do naczyń krwionośnych. To nie tylko w Krakowie ma, ma, jest widoczne, bo każde, można powiedzieć, każda duża aglomeracja ma ten sam problem, ale te mikrocząsteczki mogą też dostać się do, na, do naszych płuc, do naszego układu krążenia, na przykład z dymem tytoniowym, albo wdychając jakieś aerozole, czy jakieś czynniki, które niby oczyszczają powietrze, a tak naprawdę dostarczają do naszego organizmu innych czynników, które powodują, że te reakcje zapalne w naszym organizmie się pogłębiają.
ale w każdym... Tak, dokładnie. Pogłębiają.
I w związku z tym te tak zwane czynniki cywilizacyjne powodują schorzenia, które nazywamy schorzeniami cywilizacyjnymi, których tak wiele jest w naszym otoczeniu czy w naszym, w naszej populacji. Tych chorób cywilizacyjnych jest bardzo dużo, można wymienić kilkadziesiąt chorób o podłożu cywilizacyjnym i część z tych chorób, części z tych chorób można na, naprawdę zapobiegać.
No wasza klinika właśnie z tego, co wyczytałam, jest chyba jedyną w Polsce, która zajmuje się właśnie leczeniem chorób cywilizacyjnych. Jest specjalna poradnia, prawda?
Tak.
Na czym to polega, panie profesorze?
Polega to na tym, że dokonujemy takiego przeglądu stanu zdrowia, oceniamy, jakie ewentualnie czynniki y, mogą w niewłaściwy sposób nasilać procesy zapalne w organizmie, jakie czynniki mogą wywoływać, y, pogłębiać występowanie objawów chorobowych.
Mhm.
No i staramy się szukać tej przyczyny, dlaczego dany pacjent do nas się zgłasza. Nie, niekiedy jest tak, że te przyczyny są wywołane przez czynniki, które działają na, w danym organizmie już bardzo długo, bardzo wiele lat. Pacjenci skarżą się na jakieś dolegliwości i tak naprawdę nikt im jeszcze tej przyczyny nie znalazł, prawda? I my się dowiadujemy, że na przykład jedną z przyczyn y, zachorowania jest y, to na przykład fakt, że pacjenci y, chorzy przewlekle na przykład w ogóle nie piją wody. Proszę sobie wyobrazić, ja pytam różnych ludzi, ile wody piją, bo staram się też analizować nawodnienie organizmu, które jest bardzo ważne.
Tak.
Większość z osób, które chorują na wiele chorób, ze zdziwieniem mnie pyta, ale panie doktorze, ale my w ogóle wody, ja wody, wody nie lubię. Ja nie piję wody, ja piję tylko kawę albo herbatę.
Mhm.
Czy to dobrze? Ja mówię, oczywiście, że niedobrze. Nasze komórki składają się w sześćdziesięciu procentach wody. Jeżeli my nie dostarczamy świeżej wody do organizmu, nie przepłukujemy tych komórek, nie dostarczamy również odpowiedniej ilości aminokwasów, suplementów czy witamin, to w pewnym etapie możliwości organizmu się wyczerpują. Tych niektórych aminokwasów, które nasz organizm nie wytwarza sam, sam po prostu zaczyna brakować w organizmie. Podobnie z witaminami. I wiele z tych chorób ma takie podłoże związane, można powiedzieć, z żywieniem i suplementacją diety. Część z tych chorób również jest wywołana jakimś przewlekłym stanem zapalnym, który no, gdzieś tam się nasila w organizmie, bo występują jakieś, nie wiem, torbiele, jakieś stany zapalne w tarczycy bardzo często, jakieś tor-, torbiele w nerkach, w wątrobie, Również stany zapalne związane z uzębieniem, z zatokami.
Mhm.
To jest częsta przyczyna również nasilających się procesów zapalnych w organizmie, które mogą w długim etapie czasu doprowadzić do, do powstania innych schorzeń. Po prostu te wzajemne relacje między komórkami, między naszymi narządami wywołują, potęgują wręcz narastanie objawów. Jednym z narządów, który jest najbardziej wrażliwy na procesy zapalne w organizmie, jest układ naczyniowy. Naczynia mają bardzo, można powiedzieć, wrażliwy śródbłonek, który może ulec uszkodzeniu w wyniku substancji, które dostają się do tego naczynia w wyniku różnych oddziaływań lub też aktywacji procesu zapalnego. Dochodzi do tak zwanej dysfunkcji śródbłonka, która może skutkować również nasileniem zmian miażdżycowych w tętnicach różnego rodzaju, w tętnicach wieńcowych, w tętnicach szyjnych i mamy później do czynienia z miażdżycą, a następnie na przykład chorobą niedokrwienną serca, czy zawałem serca, czy też udarem mózgu.
Mhm. Mhm.
I te wszystkie związki, czynniki mogą nasilać występowanie tak groźnych dla życia schorzeń jak zawał serca czy udar mózgu, które mogą być często yy, śmiertelną przyczyną u danego pacjenta.
Chorób. Tak. Tak, tak. Czyli praktycznie, jeżeli zgłosi się do Was pacjent, wy go prowadzicie, diagnozujecie o...
Diagnozuje, diagnozujemy, wykonujemy taki przegląd zdrowia, medical check-up.
Dokładnie. Tak.
Staramy się przeanalizować, które z czynników doprowadziły do wystąpienia takich objawów. Następnie próbujemy tą sytuację w jakiś sposób wyprostować, tak?
Wyprostować i wyleczyć. <laughs> Tak, dokładnie.
Wyprowadzić pacjenta na ścieżkę do zdrowia, a nie ścieżkę do choroby, chociaż mogę powiedzieć, że część pacjentów tak są przyzwyczajeni do tych swoich chorób, że nie widzą żadnych nadziei na to, żeby coś zmienić w swoim życiu.
Dokładnie.
Bardzo często jest, mamy do czynienia z taką sytuacją, że pacjenci, że pacjenci no nie chcą albo nawet można powiedzieć nie wyobrażają sobie zmiany swojego stylu życia.
Ale chcą być zdrowi.
Chcą być zdrowi i wydaje mi się, że jak zażyją jedną czy drugą tabletkę, to to już wystar- to, to już wystarczy.
To wszystko minie. Tak, tak. A to nie o to chodzi.
A, a okazuje się, że styl życia należy zmienić, że trzeba zmienić nawyki żywieniowe, że trzeba wprowadzić trochę ruchu więcej i, i wiele, wiele innych czynników, które spowodują, że uaktywnimy, uaktywnimy czynniki, które działają ochronnie na nasz organizm, czynniki prozdrowotne, te różne mechanizmy, które w naszym organizmie funkcjonują, które, których celem jest zapobieganie chorobom, bo przecież nasz organizm to jest, to jest, tak można powiedzieć, fabryka i też ogromne ogromne możliwości zapobiegania chorobom, bo gdyby nie to, to człowiek by chorował non-stop, prawda?
No. Tak, dokładnie.
Bo proszę sobie wyobrazić, nasze komórki ciągle są wymieniane.
Tak.
Nawet kości są wymieniane w naszym organizmie. Erytrocyt żyje sto dwadzieścia dni, po tym czasie umiera. Dziennie powstaje, ja kiedyś to policzyłem, ale chyba około miliona nowych erytrocytów. Jeżeli się nie mylę, być może, że nawet więcej. Ale nasz organizm jest w ciągłej, że tak powiem, zmianie.
Tak, w ciągłej nowej budowie.
Ciągle coś, coś się, że tak powiem, coś obumiera, jakieś komórki i powstają w to miejsce nowe.
Odnawia się.
I to wszystko dzieje się bez jakby naszego specjalnego udziału.
Tak.
Natomiast do tej fabryki trzeba dostarczać na bieżąco wszystkie, nie tylko paliwo, ale wszystkie yy, materiały do produkcji, tak?
Paliwo. Tak, tak, dokładnie. Czy właśnie ten program, innowacyjny program spersonalizowanej terapii funkcjonalnej, czy to jest właśnie to, czy to jest inny, jeszcze inny program?
Można to oczywiście nazwać w różny sposób, natomiast niewątpliwie ta personalizacja medycyny yy, to jest coś, yy, co jest przyszłością medycyny, czyli każdy pacjent musi być potraktowany indywidualnie i musimy znaleźć dla każdego organizmu pewną drogę do zdrowia, ponieważ <clears throat> wiele z tych czynników decydujących o zdrowiu zależy od naszych genów.
Mhm. Tak.
To można powiedzieć, że u każdego pacjenta choroba ma indywidualny przebieg.
Tak.
Czyli choroba nowotworowa u pacjenta, mimo tego, że się nazywa na przykład rak trzustki, to u innego pacjenta ma zupełnie inny charakter i zupełnie inny przebieg. Mogą tam być inne komórki nowotworowe, chociaż nazywa się to rak trzustki czy rak wątroby. I to nowoczesne, nowe badania genetyczne wykazały, że każdy pacjent tak, tak i każda choroba nowotworowa na przykład powinna być w sposób spersonalizowany leczona nieco inaczej. Stąd pewna trudność oczywiście w diagnostyce, stąd tak wiele jest obrazów danego schorzenia. Tak samo się nazywa choroba, a inaczej przebiega, w inny sposób.
A jednak inaczej. Dokładnie.
Inaczej jest odczuwana, inny jest jej charakter, inny jest, inne są objawy, a mimo tego, że choroba może się podobnie nazywać, ale w przyszłości na pewno dojdzie do reklasyfikacji niektórych schorzeń. E, tutaj badania genetyczne przede wszystkim wprowadzają bardzo dużo nowych informacji.
No kolejną innowacją pan, w Państwa klinice to jest poradnia telemedycyny i teleopieki, prawda? To też jest ewenement w kraju.
Tak, wszyscy o tej telemedycynie mówią i yy, chcą coś takiego pacjentom zaoferować, natomiast my yy, wprowadziliśmy yy, ten program już, że tak powiem, w działanie. Jesteśmy na etapie wdrażania własnego programu telemedycyny i teleopieki, yy, ponieważ udało nam się pozyskać urządzenie, które jest niewielkie, bardzo wygląda niepozornie, bardzo niewielkie, ale to urządzenie, proszę sobie wyobrazić, że w ciągu dwudziestu sekund potrafi zmierzyć sześć istotnych parametrów zdrowia danego pacjenta, czyli wykonać E K G, wykonać, po-, poznać szerokość zespołu Q R S u pacjenta, co ma znaczenie na przykład w niewydolności serca, czy w zawale, czy w arytmiach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Potrafi również ocenić saturację krwi, czyli natlenowanie krwi tętniczej, jak również przepływ przez naczynia. Potrafi również ocenić ciśnienie skurczowe i falę tętna. Jeżeli pacjent jest wpisany w to urządzenie, to ma własny profil. W takim urządzeniu można jednocześnie wpisywać profile dwudziestu czterech pacjentów.
Mhm.
Co więcej, urządzenie jest również wyposażone w dużą pamięć, dobry, dobrą baterię, w pamięć, która zawiera też algorytmy do oceny tych wyników pomiarów. W związku z tym pacjent na podstawie tego badania od razu wie, czego się może spodziewać, czy jest coś niepokojącego. Z, z tego urządzenia dane można wysłać na telefon komórkowy lub y, przesłać, wyeksportować do komputera P C celem pokazania tego swojemu lekarzowi albo
No, czyli praktycznie natychmiast lekarz może widzieć, tak?
natych-, praktycznie natychmiast przez telefon komórkowy można to wysłać do swojego lekarza, jeżeli objawy są niepokojące. Można też podłączyć do tego urządzenia kable z elektrodami do E K G lub, lub z urządzeniem do pulsoksymetrii i na przykład analizować ocenę zaburzeń oddychania w czasie snu, czy też zaburzenia rytmu, taki holter na żądanie.
Mhm. Mhm.
Jeżeli coś niepokojącego się dzieje, pacjent może chodzić z takim urządzeniem.
Rozumiem.
W momencie, jeżeli ma niepokojące objawy, naciska tylko nagrywanie i ten zapis jest później transmitowany na przykład do lekarza.
Mhm.
I dzięki takiemu urządzeniu zbudowaliśmy program telemedycyny i telemonitorowania stanu zdrowia, gdzie pacjenci, którzy y, mają takie urządzenie, otrzymują je na przykład w naszym centrum, mogą je zakupić lub y, U lekarzy rodzinnych, u niektórych lekarzy rodzinnych mogą wypożyczyć. Taki pacjent bada się tym urządzeniem ile razy chce w ciągu dnia i na przykład raz w miesiącu przychodzi z tym urządzeniem do nas. My wszystkie dane z tego urządzenia eksportujemy do specjalnego oprogramowania. Dzięki temu wygenerowany zostaje raport z oceny, jakie zaburzenia miały miejsce w ciągu ostatniego na przykład miesiąca. To jest bardzo ciekawe podejście do, do badania pacjenta i do diagnostyki, jak również do analizy stanu zdrowia, na przykład w sytuacji, gdy pacjent przebył na przykład operację kardiochirurgiczną albo jest po zawale i jest rehabilitowany, bo w tym urządzeniu również są zapisane ilości kroków, które zrobił, ilość kalorii, które spalił, aktywność fizyczna.
Miesiąca. Mhm. Tak, dokładnie. Mhm.
Jest też przypominanie o zażywanych lekach, więc wiemy, czy pacjent te leki zażył i tak dalej, i tak dalej.
Zażył czy nie?
Jeżeli pacjent się monitoruje przy pomocy tego urządzenia, to wiemy dokładnie, jak przebiega proces rekonwalescencji po operacjach, a to jest przecież okres, gdzie pacjenci mają wysokie ryzyko powikłań.
Tak jest. Tak. Tak.
Yy, przypomnijmy sobie sytuację, yy, nie wiem, znajomych, yy, jakieś informacje medialne, ktoś zmarł po zabiegu, prawda? Niespodziewanie. Gdyby był monitorowany, tych przyczyn byłoby znacznie mniej, gdyby yy, takie urządzenia były stosowane powszechnie.
A panie profesorze, ja chciałam zapytać jeszcze, ponieważ okej, są, mamy dostępność wszystkich badań tutaj i tak dalej. Jak sprawa wygląda finansowo?
Na razie, a w zasadzie do dzisiaj,
No właśnie, dzisiaj był istotny dzień z tego, co słyszałam, tak.
dzisiaj był istotny dzień, ponieważ mieliśmy wizytę Narodowego Funduszu Zdrowia i otrzymaliśmy takie zapewnienie o zawarciu umowy na finansowanie naszych, naszej działalności przez Narodowy Fundusz Zdrowia w zakresie tak zwanej podstawowej opieki zdrowotnej.
Mhm. Mhm.
To jest taki pierwszy etap, gdzie będą u nas pracowali lekarze rodzinni, którzy będą dostępni dziesięć godzin dziennie, codziennie, plus pielęgniarka, położna.
Mhm.
I w ten sposób pacjenci, którzy złożą deklarację przystąpienia do naszego centrum, będą mogli bezpłatnie, czyli z finansów N F Z-u skorzystać.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu dajemy możliwość również skorzystania z pewnych nowości, innowacji, nowego podejścia dla pacjentów Narodowego Funduszu Zdrowia.
Tak, dokładnie, oczywiście.
Liczymy na to, że w przyszłości również uda nam się zapewnić finansowanie na przykład do takich programów telemedycznych czy innych e, usług specjalistycznych, których, e, które w naszym centrum świadczymy.
Tak.
Mamy w tej chwili Współpracujących w ramach gabinetów konsultacyjnych około dwudziestu pięciu lekarzy z różnych specjalności.
Mhm.
Mamy również własną rehabilitację, część medycyny estetycznej, czyli zabiegi wyszczuplające, modelujące sylwetkę, drenaż limfatyczny, również takie urządzenia jak fala uderzeniowa, jak, e, przy bolących, e, ostrogach piętowych czy łokciu tenisisty, bolącym barku, czyli przy urazach sportowych.
Czyli komplet. Mhm.
Mamy również pełną medycynę pracy i medycynę sportową. Wykonujemy cały panel badań laboratoryjnych, y, całą diagnostykę nieinwazyjną kardiologiczną. Również wdrażamy, y, pełen panel badań genetycznych w chorobach nowotworowych, chorobach metabolicznych, testy prenatalne, badania kleszczy, badania w kierunku boreliozy i wiele, wiele innych chorób, które diagnozujemy przy pomocy metod, yy, diagnostyki genetycznej.
Mhm. Panie profesorze, jest pan wybitnym kardiologiem, tak? Czy mógłby pan w skrócie opowiedzieć nam o swojej karierze? Niech pan sam się przedstawi.
Powiem tak, yy, na studiach, yy, zastanawiałem się, jaką specjalizację mam wybrać, ale już na pierwszym roku na egzaminie z anatomii dostałem, yy, preparat serca i miałem go opisać.
Mhm.
Na drugim roku najlepiej, y, zdałem egzamin u profesora Konturka z filo-, fizjologii układu krążenia. Byłem później zwolniony z egzaminu na trzecim roku, a na czwartym, piątym roku w ramach praktyk klinicznych co najmniej raz w roku byłem na praktyce na kardiologii. W związku z tym po-, pomyślałem, że muszę zostać kardiologiem.
Ta kardiologia już.
No i tak się też stało dzięki, y, tutaj wsparciu wspaniałego, e, człowieka, jakim był pan profesor Antoni Dziadkowiak, gdzie do jego zespołu trafiłem, oraz pani profesor Wiesława Tracz.
Mhm.
E, pracowałem tam przez praktycznie prawie trzydzieści lat, uzyskując stopnie specjalizacji z chorób wewnętrznych, z radiologii i z kardiologii. I również miałem możliwość przeprowadzenia badań diagnostycznych na bardzo nowoczesnym, y, nowoczesnych urządzeniach medycznych. Y, publikowałem pierwsze w Polsce badania nad zastosowaniem tomografii komputerowej wielorzędowej przy pomocy, y, tomo-, przy, y, badania tętnic wieńcowych przy pomocy wielorzędowej tomografii komputerowej.
No.
Był to przedmiot mojej pracy habilitacyjnej, którą złożyłem w dwa tysiące piątym roku na Uniwersytecie Jagiellońskim. I były to pierwsze badania w Europie Środkowo-Wschodniej. Wtedy, e, Opracowałem koncepcję takiego ośrodka diagnostyki, który powinien być wyposażony w te urządzenia cyfrowe typu tomograf, rezonans magnetyczny. Byliśmy rzeczywiście prekursorami. A wymyśliłem to w ten sposób, że będąc w Londynie na stażu, zobaczyłem u profesora Dudleya Pennella, że on, udało mu się zobrazować blaszkę miażdżycową przy pomocy takiego elektron beam tomografii. I dowiedziałem się, że podobne urządzenia w tej, wielorzędowe, ale już tomografy komputerowe wy, no, zostały wyprodukowane, dostarczone przez, przez producentów nowych technologii. I postanowiłem taki ośrodek zaplanować w szpitalu Jana Pawła drugiego. Wtedy ten ośrodek w ciągu czternastu miesięcy powstał i miałem później zaszczyt kierowania tym ośrodkiem przez wiele lat i wykonywania tych badań. Te badania pokazały, jak wiele można zobrazować, jak wiele chorób można zdiagnozować nieinwazyjnie. Część pacjentów po przebytym zawale serca, która miała wykonywane bypassy czy stenty zakładane do tętn-, do tętnic wieńcowych, mogła się później diagnozować w sposób nieinwazyjny. Nie musieli mieć wykonywanej koronarografii, tylko mogli mieć później nieinwazyjnie w ciągu pięciu sekund wykonane badanie C T tętnic wieńcowych. Ta technologia tak szybko się rozwinęła, że jak zaczynaliśmy, to były dostępne na rynku tylko tomografy czterowarstwowe, a jak, a jak w dwa tysiące dziesiątym roku, w dwa tysiące siódmym roku instalowaliśmy aparat stududziestoośmiowarstwowy, to proszę sobie wyobrazić, w ciągu siedmiu lat z czterech rzęd, z czterech warstw do, do stu dwudziestu ośmiu warstw tak szybko ta technologia medyczna się rozwijała. I to jest przykład, jak medycyna, jak nowe technologie mogą pomagać pacjentom w ich chorobach, w ich cierpieniu.
No nic, dziękujemy bardzo. Dziękujemy za wizytę, za to, że przyjął nas Pan, poświęcił nam Pan swój czas.
Bardzo dziękuję.
Życzymy wszystkiego, wszystkiego dobrego, aby ta medycyna nowoczesna, nieinwazyjna szła do przodu.
Dziękuję serdecznie.
No i abyśmy się spotkali w przyszłości, <laughs> może nie w, może nie w klinice, prawda?
Tak, czego, czego, czego sobie i Państwu życzę i abyśmy byli zdrowi.
<laughs> Abyśmy byli zdrowi, dokładnie. Abyśmy byli zdrowi. Dziękujemy bardzo, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Z Krakowa dla Państwa Alicja Kołtunowicz, moja bankarella i Jacek Pydyn, videoPYJA.
Dziękuję.